Cześć, dzisiaj pokażę Ci różnice między klasami w Broken Ranks. Na początku zacznijmy od Barbarzyńcy i Maga Ognia. Te dwie klasy są klasami, można je tak nazwać, atakującymi. Jedna bazuje na mocy, druga bazuje na sile. Mag Ognia ma bardzo duże obrażenia z dystansu i mocne ataki obszarowe, aczkolwiek ma niską przeżywalność i wielkie możliwości osłabienia przeciwnika. To znaczy, że nie za bardzo potrafi debuffować. Barbarzyńca bazuje głównie na sile. Bardzo duże obrażenia w walce wręcz i dobra przeżywalność. Niestety ma słabą ochronę przed urokami i ta postać jest ostatnia w kolejności główna strefa ataku. To oznacza, że bardzo łatwo barbarzyńcę zdeba- zdebuffować i do tego jako ostatni zadaje cios w turach. Przejdźmy do następnej klasy. Można ją nazwać supportującą. Jest to Rycerz i Wódł. Zarówno rycerz, jak i Wódł bazują na wiedzy. Rycerz dodatkowo bazuje na zręczności. Oba, obie postaci mają umiejętności wzmacniające siłę i celność w walce, z tym, że Wódł ma mocne możliwości debuffowania przeciwników. Rycerz ma bardzo wysoką przeżywalność, ale jest przeciętny w grze solo z racji na słabe ataki. Wódł z kolei jest pierwszy w kolejności główna strefa ataku, co oznacza, że jako pierwszy wykonuje swoją akcję w turze. Ma niską celność ataków i słabą obronę wręcz, ale za to bardzo dobrze debuffuje przeciwników. Przejdźmy do trzeciej klasy, którą jest klasa bazująca na zręczności. Obie te klasy, zarówno Sit, jak i Łucznik, mają dużą możliwość osłabienia przeciwnika. Z kolei Sit ma bardzo dobrą przeżywalność, a Łucznik wysoką celność ataków. Dzięki czemu Łucznik i Sit jako postaci debuffujące i wspierające mogą głównie pomóc w walce, debuffując lub buffując swoich towarzyszy.
Ostatnią klasą jest Druid, który bazuje na wiedzy i mocy. Jest to klasa mieszana, zarówno atakująca, jak i wspierająca. Posiada umiejętności przywracające zasoby i zdrowie w walce, i dobre uroki i obronę przed nimi. Zadaje niskie obrażenia, jest słaby podczas obrony wręcz, mianowicie dostaje dużo damage'a. Mam nadzieję, że ten poradnik rozwiał Twoje wątpliwości co do wybrania klasy. Jeżeli ten film Ci się podobał, zostaw proszę lajka, suba i komentarz.